Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie modyfikować moje stanowisko mm, pracy, mój komputer e, i zmodyfikujemy sobie, zmienimy tego jegomościa, tą klawiaturkę. Mam dzisiaj coś specjalnego. Wiecie, co to jest? Nowy Onionite. Nowy Onionite. Zapraszam do odcinka. Przydałoby się taką klawiaturkę, moi drodzy, rozpakować, ale najpierw zobaczcie, z czym my tutaj tak naprawdę mamy do czynienia. No bo jakość wykonania jest na genialnym, najwyższym poziomie. Ja uwielbiam firmę Dark Project z jednego głównego powodu. Dbałość o detale. Powiem szczerze, no nie mają konkurencji. Dbałość o detale jest tutaj na najwyższym światowym poziomie i mogę się pod tym podpisać. Pudełko już na sam początek. Zobaczcie, jak to wygląda. Piękny karton. Tu jest mnóstwo grafik. Z boku mamy wszystkie najważniejsze informacje, co zawiera tutaj te opakowanie. Wszystko jest wypisane, ale jest to tak delikatnie, delikatnym fontem, żeby nie rzucało się w oczy, stonowane po prostu, no klasa. Z tyłu wybiórczy lakier U V. Może się na tym nie do końca musicie znać, ale nie o to chodzi. Piktogramiki. Wszystko wypisane czarno na białym. Najważniejsza specyfikacja, wymiary, waga, długość kabla. W ogóle czy wiecie, że ta klawiatura waży tysiąc trzysta gramów? No, samo opakowanie jest naprawdę dość, dość ciężkie. E, tak wygląda w ogóle klawiaturka. Za chwilę do niej e, przejdziemy. A tutaj są też inne modele, czyli Delta, Gamma i White. Deltę mam, Gammę mają chłopaki ode mnie. Onion White'a też mają i po prostu jesteśmy wszyscy mega zadowoleni. Ale otwórzmy, otwórzmy sobie to opakowanie. No i zobaczcie sami. To już y, odkładam na bok. Duże logo Dark Project. Ciemny, czarny karton, wstaweczki. Otwieramy. No wow, powiem tak. Zacznę w ogóle od tego. Tutaj jest taki plastikowy pokrowiec i ja tego plastiku używam bardzo często. Zdarza się, że jadę gdzieś na przykład na tydzień, dwa, no i nie chciałbym, żeby klawiatura pokryła się kurzem, więc taki plastik kładziemy sobie bezpośrednio na klawiaturkę i jest elegancko. Tutaj No, facjata znanego youtubera Ziemniaka. On stoi właśnie za tym projektem. Dla tych wszystkich, którzy nie kojarzą firmy Dark Project, no to kolaborują, kolaborują z tym jegomościem, z tym Ancymonem, Ziemniakiem. No jest tutaj jeszcze też słowo, słowo od niego. No trzymał on łapę ewidentnie na tym projekcie. Widać tutaj dopracowanie szczegółów, dopracowanie po prostu, żeby wszystko było wypieszczone i w cenie dwieście czterdzieści dziewięć złotych jest to po prostu niesamowita historia, że coś takiego można kupić. Ważna informacja w ogóle, przed przystąpieniem do zabawy warto wejść na stronę Dark Project, tam sobie pobrać najnowszy soft, no bo może się zdarzyć, że jak kupicie tą klawiaturkę, no to wyjdzie już coś nowszego, a warto, bo chłopaki dbają o to, żeby tam wszystko grało jak najlepiej. Wow! No tego nie widziałem. Zobaczcie tutaj, mamy rozpiskę. W ogóle podobają mi się takie grafiki, to mi się kojarzy z takimi blueprintami, tylko że tutaj akurat mamy dark printy. Świetne. W ogóle ktoś, kto stoi za grafiką tutaj, odwalił kawał niezłej roboty i zasługuje ewidentnie na podwyżkę. Mamy wszystkie klawisze opisane, do czego służą, do czego mamy ten klawisz funkcyjny. Możemy sobie tutaj zmienić podświetlenia, możemy sobie sterować muzyką i tak dalej, i tak dalej. No jest tych funkcji od groma. Wszystko jest też tutaj z boku opisane. Taka skrócona lista skrótów klawiaturowych. Oczywiście pełną listę znajdziemy w instrukcji obsługi, ale te najbardziej, najczęściej poszukiwane mamy już tutaj, więc z takiej ściągawki możemy na początku skorzystać. No co my tutaj mamy? Zaczniemy od takich mniej interesujących może rzeczy, ale wartych, wartych uwagi. Mamy instrukcję obsługi już taką szczegółową. Co bo tutaj jest jeszcze? Mm, informacje, manual, dwa manuale, jak podłączyć, co w przypadku zalania, no nawet o tym chłopaki pomyśleli. Dla modelu na Wi-Fi sposób przełączenia, no super. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jeśli chodzi o soft, to po prostu łączymy się w przeglądarce, wchodzimy na stronkę. Dla mnie bomba. Wszystko łatwo i przyjemnie. Przeglądarka sama nam tutaj wykryje. Tu jest instrukcja po polsku, to jest to samo. Fajnie, że nie ma takiej gigantycznej książeczki, gdzie mielibyśmy pięćdziesiąt języków, tylko po polsku, po angielsku i karta gwarancyjna. To sobie zachowamy.
No i co, czy już przechodzimy do głównego bohatera? Jeszcze nie, jeszcze nie, bo tu e, znajduje się mnóstwo dobroci. Zobaczcie na to, jak oni dbają o detale. Kabel U S B, ale w takim czarno-fioletowym oplocie. Tutaj w ogóle kolorystyka właśnie fioletu będzie dominowała. E, takie smaczki jak Dark Project na tym, na tej spince rzepowej, na tym rzepku. No świetnie, świetnie się to prezentuje. Ja w ogóle lubię właśnie takie przewody w tym, w tym oplocie, w takim feelingu. No czuć tutaj rękę ziemniaka. Wow! Zobaczcie to. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy te cztery przełączniki dodatkowe. Amethyst, Azure, Voidstone. I to są chyba przełączniki, które możemy zastosować na spacji. Jeśli chcielibyśmy coś bardziej delikatniejszego, coś bardziej twardego, no możemy sobie wymienić. Wow, to, to jest po prostu inna liga. Jak to w ogóle wygląda? Jak, to, jak cukierki, dosłownie. Jak cukierki. Ten mi się najbardziej kojarzy chyba z Minecraftem, z takim sandstone'em. Świetne. No powiedzcie szczerze, czy za dwieście czterdzieści dziewięć złotych dostali, dostalibyście tak wypa-, wypasiony zestaw. Ale to jeszcze nie wszystko, bo tam tych dodatków jest jeszcze więcej. Mm, spacja. Ha, w ogóle, jaki hit. No przyzwyczaił, rozpieszczają nas z Dark Projectu, ale czy ja to otworzę? Jeśli chcielibyśmy wymienić sobie spację, no nie ma problemu, czemu nie? No i ten klawisz Escape. Dlaczego tu jest klawisz Escape, dowiemy się za moment. Fani marki na pewno już wiedzą, o co chodzi, ale ja to sobie odłożę. Zobaczcie, jak to jest wykonane. Ten plastik w ogóle się nie ugina, w ogóle się nie, mimo że to jest spacja, to jest najdłuższy klawisz, on jest sztywny i to jest inna liga, panowie, i to jest inna liga, jeśli chodzi o jakość materiałów. Czy to jest wszystko? Chyba jeszcze coś tutaj powinienem wygrzebać, zanim dobiorę się do klawiaturki. I zobaczcie, tu w porównaniu do tej pierwszej wersji yy, widzę, że zaszło sporo zmian i zaszła też zmiana, jeśli chodzi o, do, o dodatkowe akcesoria, o te podkładki, o śruby. Yy, Pierwszy raz w ogóle się spotykam z tak ładnie posortowanymi śrubkami. Wszystko mamy podane jak na tacy, jak na dłoni, w ładnym, plastikowym etui. Także nic, nie, nic się nie zgubi. To nie jest po prostu tak na, <clears throat> wrzucone bezpośrednio do folinki, no tylko tutaj już mamy to wszystko ładnie posegregowane. No i jeśli byśmy chcieli zmodyfikować naszą klawiaturkę, no to po prostu części zamienne mamy mm, dostępne. Możemy sobie to też schować, za jakiś czas na przykład wymienić, jeśli będzie taka potrzeba, więc wszystko jest posortowane.
No dobra, to teraz przechodzimy do gwoździa dzisiejszego programu. Czy jeszcze coś mamy? A, mamy jeszcze, mamy jeszcze oczywiście do wyjmowania pistonów tradycyjnie ten oto przyrządzik z logo Dark Project. Ja z niego korzystam bardzo często. Fajnie się tym wyjmuje. Podważa. Tutaj też możemy w ten sposób podważyć i po prostu wyjąć dany przycisk. Świetna rzecz. Także gadżetów jest tu od groma, no ale my już przechodzimy do, do tej klawiaturki. Ale ciężka. tysiąc trzysta gramów i czuć to w dłoni. Ja to sobie otworzę. Wow! Dajmy w ogóle w ten sposób, żebyście widzieli. Trochę za nie mówiłem, bo jakość jak zwykle nie powala. No ja jestem pod wrażeniem tych klawiatur. Zobaczcie, no wyjaśniło się, dlaczego Escape mamy też inny. Jest nasza cebulka, ale to chodzi. Ale to... Tu jest coś zmienionego. Dobra, do, do tych testów jeszcze, jeszcze na pewno się y, odniosę, ale już na pierwszy rzut oka, wow. Y, Ja muszę się przyznać, że klawiatury głównie używam do pisania, do gier rzadziej. Y, Pracuję z programami Adobe, także korzystam ze skrótów klawiaturowych i tak dalej, i tak dalej, więc do tego głównie klawiaturę wykorzystuję. No i do pisania na klawiaturach Dark Projectu pisze mi się rewelacyjnie. I tutaj myślę, że z tą też się zaprzyjaźnię. Zobaczcie, jak to wygląda z boku. Nie jest to zamknięte. Tutaj widzimy też wszystkie przełączniki. Zmniejszono też, wydaje mi się, liczbę śrub, która łączy podstawę. No, na dole jest to wszystko tak, jak było. Te podstawki charakterystyczne, one mi się bardzo, yy, bardzo mi się podobają. <laughs> Dotykam cały czas tej klawiaturki. No dobra, no spację jakbyśmy chcieli wymienić też możemy, bo to jest taki bardziej zmodyfikowany przycisk, ale brakowało, brakowało tej ciemnej wersji Onionite'a. No siedzi, siedzi kolorystycznie. Klawisze czarne te są w takiej delikatnej szarości. Także no nie rzuca się to tak w oczy od razu, że jest ta klawiatura jakoś mocno kolorystycznie inna, ale to jest jej ogromny plus, to, moi drodzy, no, taką klawiaturkę na biurku. Za chwilkę sobie też podejdziemy i porównamy. I a propos tych śrub, to wydaje mi się, że teraz jest ich znacznie mniej, bo tutaj są z frontu te cztery.
I z tyłu też cztery, więc będzie po prostu łatwiej się do niej dobrać dla tych wszystkich, którzy lubią modyfikacje. Zmieniło się też mocowanie portu. Niektórzy narzekali, ja się z tym jakoś nie męczyłem. Sprawdźmy. Nie, no siedzi teraz ewidentnie ten kabelek. Nie będzie tutaj żadnych problemów z podpięciem. Jak w ogóle tu wygląda sprawa gasket mountu i plate'a? Nie ugina się nam ta klawiatura, mimo że naciskam dosyć, dosyć mocno, no to to ugięcie jest minimalne. No czuć, że to jest to wszystko z porządnego materiału, z odlewu aluminiowego, stabilne, nie rusza się, nawet jak próbuję mocno przesunąć tą klawiaturę, więc jak ją dacie na solidne biurko, czy podstawkę, czy nawet jakąś podkładkę, to będzie po prostu Wam stabilnie leżała. Ale my idziemy teraz na stanowisko komputerowe, moje stanowisko, i tam sobie to wszystko podłączymy. No zobaczcie, tak prezentuje się moje dzisiejsze stanowisko. Tak prezentuje się moje stanowisko pracy. Co my tutaj mamy? No komp nawet przybrał już kolorystykę pod nową klawiaturkę. Kompa ma w takiej kolorystyce biało-czarnej. Lubię takie połączenie, karta biała, dużo detali, jakichś tutaj L E D ów. Obudowa Corsaira. No i do tej pory korzystałem właśnie z tej Delty i powiem Wam szczerze, że byłem mega i jestem mega zadowolony. Korzystam z niej praktycznie cały czas. A tak w porównaniu do niej będzie wyglądał nowy Onionite. No i tutaj te fioletowe wstawki idealnie mi siądą z tymi słuchaweczkami, które mam tutaj. Detal świąteczny jest już gotowy. No myszka Logitecha M X Masterek, więc myślę, że ta czarna klawiatura tutaj lepiej będzie się komponowała, no bo nie można mieć też wszystkiego białego. Jak mógłbym, w ogóle sobie porównajmy najpierw głośność tych klawiatur Deltę i nowego Onionite'a. Ciszej, jest zdecydowanie cichsza spacja i cichsze, i cichsze klawisze na bank. No słyszę to już na pierwszy, że tak powiem, rzut ucha. No i ona się mniej ugina, ona się mniej ugina od Delty. Taka sama siła, jest mniejsze ugięcie. Nie wiem, czy to, czy to zobaczycie, ale no musicie mi uwierzyć na słowo. Mniej się ugina. No jest nieco inna budowa, bo Delta jest bardziej zamknięta. Te wszystkie klawisze są jakby wpuszczone w tą obudowę, a tutaj to mamy niejako na wierzchu.
No ale jest to, jest to zdecydowany, no, wyróżnik tej klawiatury. Ok, klawiaturka podpięta. Podpiąłem ją bezpośrednio kablem U S B i od razu pierwsze, co się rzuca w oczy, to podświetlenie. Odpala nam się w takim trybie tęczy, która przechodzi od lewej do prawej, zmienia kolory. Mamy tutaj nowe przełączniki G trzy M S Amethyst. No i widać ewidentnie, że te switche są bardziej przezroczyste, dzięki czemu ten kolor, ten, ten L E D, światło z tego L E D-a rozchodzi się bardziej na boki i tworzy to taki fajny feeling, taki, mm, no nie wiem jak to określić, ale, ale ewidentnie jest to po prostu bardziej widoczne. Każdy z przycisków ma taką obwódkę L E D-ową. Mi się to bardzo, bardzo podoba. Do tego standardowo no, literki też są podświetlone dla tych, <laughs> którzy, którzy lubią taki klimaty, którzy lubią grać na przykład w nocy. Ja już się jest, jaram, po prostu zaraz instaluję na, najnowsze oprogramowanie. Dobra, zobaczcie, jak tutaj się odbywa wyszukiwanie sterowników. Wchodzimy bezpośrednio na stronkę software Dark Project kropka E U. Mamy nasz model. Połączymy się z tym. OK. No i już jesteśmy. Mamy tutaj wszystkie niezbędne informacje. Możemy sobie przypisać makra, możemy sobie media tutaj skonfigurować, klawisze funkcyjne, skróty. No jest tego od groma, ale mi, mnie interesuje właśnie ta tutaj zakładka. Jesteśmy teraz na trybie Wave, ale zmieńmy sobie na przykład na ten tryb. Ok, no i zmiana jest od razu gotowa. Działa to naprawdę szybko. Tryb oddychania. Ja też czasami lubię się pobawić i, i lubię ten tryb, gdzie po dotknięciu po prostu pojawia się podświetlenie. Musicie tutaj sobie pokombinować, bo jest tego od groma, jest tego naprawdę sporo. Obsługa jest banalnie prosta. No zobaczcie, jak to się <laughs> mieni. Ale ogólnie na, do takiej pracy codziennej ja lubię sobie po prostu odpalić tryb Solid, wybrać interesujący mnie kolor, w tym przypadku fioletowy, żeby nam się to wszystko ładnie zgrało. No i będziemy w taką fioletową kolorystykę tutaj widzę szli. Kompik też już jest podświetlony odpowiednio. Sprawdziłem wersję i wersję mamy jak najbardziej aktualną. Wersja jeden zero zero sześć, więc jeśli by tutaj nowy sofcik wpadł, to po prostu sobie bezpośrednio ze strony możecie to pobrać. Przypisywanie funkcji, klawiatura, mysz, makra, no powiem tak, dla tych wszystkich, którzy lubią takie zabawy, to można tutaj spędzić długie, długie godziny. Możemy sobie zapisać trzy profile sprzętowe, także jak na przykład korzystamy do różnych zastosowań, no to sobie wtedy te profile zmieniamy.
Skróty Windows, poczta. Jest tego, jest tego naprawdę sporo. Ten kabelek U S B w ogóle się tutaj nie wysprzęgla. Siedzi naprawdę mocno. Dobra, i teraz to jest taki mój standardowy test. Odpalam sobie czystego Worda. Odpalam sobie czystego Worda i sprawdzam, jak ta klawiatura reaguje na mm, pisanie. Piszę teraz jedną ręką, bo i drugą trzymam mm, kamerę, ale powiem Wam tak. Bardzo podobają mi się wyprofilowanie tych przycisków. One są delikatnie zaokrąglone na krawędziach, przez co no, przesuwanie palcy po tej klawiaturze jest bardzo przyjemne. W ogóle odczucia z pisania na tej klawiaturze są y, przyjemne. Jeśli chodzi o skróty, y, ta klawiaturka jest minimalnie mniejsza od tej poprzedniej, od Delty. Tam dosłownie pół centymetra chyba z tego, co, co zmierzyłem. Y, ale pisze mi się lepiej. <laughs> O dziwo, pisze, pisze mi się lepiej niż na Delcie. Ja jestem w szoku. Nie wiem, czy będę zmieniał sobie te mm, switche pod spacją, bo tam idealnie leży. Tutaj w Delcie dla mnie była trochę za głośna, a ta jest idealna, więc tutaj zmiana na duży, duży plus dla mnie będzie. Podświetlanie oczywiście wszystkich yy, przycisków też to jest aktywne. No bardzo mi się podoba dbałość o, o, o detale, o szczegóły w tej klawiaturce. No i wypadałoby coś powiedzieć po dłuższym użytkowaniu. Ja tą klawiaturę będę teraz intensywnie użytkował przez wiele, wiele najbliższych dni. Mam mnóstwo pracy. I tak jak Wam mówiłem, ja głównie korzystam z niej do pisania, nie do grania i do obsługi programów graficznych, do montażu. Więc tutaj sobie będę głównie na skrótach operował, ale już mogę powiedzieć, że pierwsze moje wrażenia są absolutnie pozytywne z używania tej klawiatury. Zobaczcie sami, jak to pięknie teraz się komponuje z tym komputerem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Jeśli byście byli zainteresowani tą klawiaturką, no to link zostawię Wam w opisie tego filmu. Według mnie naprawdę warto. Super pomysł na prezent dla dzieciaka, dla miłośnika technologii. W tej cenie no absolutnie nie znajdziecie nic lepszego, także mogę Wam szczerze polecić. Cebulka wiecznie aktywna, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!